Cześć kochani, z tej strony wasza ulubiona youtuberka. Dobra, nie no, ale tak na serio to słuchajcie, stwierdziłam, że się pomalujemy razem, przygotujemy. Miałam tu przygotowaną Arizonę, ale jest pusta. Czajcie to? Wczoraj mieliśmy w ogóle jakąś misję życia, bo mi o jakiejś dwudziestej około godzinie zachciało się mega popcornu z Action. To jest taki słony karmel, jak ktoś go nie jadł, to matko jedyna, ludzie, wy nie wiecie, czego wy tracicie. Jakby uwielbiam ten popcorn i jem go dzień w dzień. No i słuchajcie, mój problem polegał na tym, że no niestety nie mogłam go jeść dzień w dzień, bo go już nie było. Więc mówię, nie no stary, do Piotrka mojego mówię, że nie no, kochanie, musimy lecieć do Action, bo ja nie wytrzymam, nie? No i pojechał ze mną, na całe szczęście się zgodził i pojechał ze mną do Action. Kupiłam dziewięć pudełek pakowanych po trzy, czyli dziewięć razy trzy. Mam dwadzieścia siedem popcornów, jeden już zjadłam, czyli mam dwadzieścia sześć, czyli na dwadzieścia pięć dni jeszcze mi popcorny wystarczą. Polecam bardzo serdecznie. Teraz była w ogóle promocja cztery, cztery dziewiętnaście chyba za, za te trzy, więc spoko cena. No i kupiłam sobie Arizonę do tego. No ale już jest wypita. Muszę sobie kupić więcej, bo mega mi smakuje. A w ogóle to też jest mega fajny case na rozmowę. Ale dobra, zacznijmy się malować, bo mamy tutaj dzisiaj o czym pogadać. Ja w sumie na początku myślałam, ej, w sumie nie mam o czym z wami pogadać. Ale jak siadam do kamery, to zawsze mi się odpala jakiś temat. Ostatnio dostałam przesyłkę od N Y Xa, N Y X X Matrix, czyli kosmetyki takie do włosów. I tam były takie właśnie o opaski. I ja sobie dzisiaj taką założę, bo ona idealnie będzie teraz trzymać moją grzywę. Pięknie? Pięknie, ja wiem. Dobra, i będziemy się malować, ja będę z wami gadać i tak minie nam dzisiejszy poranek. Oczywiście jeszcze na początku proszę mi pięknie, ładnie napisać, co robicie podczas oglądania czy słuchania mnie. Czy jesteście w trakcie jakiejś kreatywnej roboty, czy sobie odpoczywacie, czy spacerkujecie, czy się uczycie. Yy, chociaż nie wiem, czy nauczenie to też jest spoko w sensie do tego, bo tak to byście mogli jakby mieć trochę problemy z, jak to się nazywa, ze skupieniem? No, ze skupieniem po prostu. Nakładamy, słuchajcie, podkład. Tu mam ten z N Y Xa, ja już go wcześniej dostałam w jakiejś paczce. On jest spoko, tylko że on jest mocno za jasny na mnie. I ja mam na niego taki sposób, że jak widzicie, on mi się już kończy, więc jakby problem z głowy. Ale mam tutaj puder, on jest z Bell. Kupiłam go przy okazji zakupów w Biedrze, kiedy byliśmy, nie wiem, jakieś po prostu produkty spożywcze, a mi się skończył puder, więc wzięłam go i to jest numer dwa i on mi jest za ciemny, ale łącznie z tym podkładem, to słuchajcie, one mua, pięknie, jakby wyglądają idealnie na mojej skórze, jeśli chodzi o kolor, więc taki jest mój ostatni myk. Już nowy puder też kupiłam, taki zwykły w, w tym słoiczku, tak sypki puder, o, tak to się nazywa, bo ja wolę sypkie pudry, no ale ten jakoś mi się tak wzięło do koszyka, no i trzeba go zużyć do końca, prawda? Nie wolno marnować kosmetyków. Wróćmy jednak do wątku z Arizoną, bo słuchajcie, to jest dla mnie też mocne przełamanie. Uwielbiam ten napój i od zawsze go uwielbiam. Od całe życie, jak go spróbowałam, nie wiem, pierwszy raz go spróbowałam w jakiejś pierwszej albo drugiej klasie podstawówki, w sensie nie podstawówki, Baletowej, czyli czwartej, czwartej, szóstej klasie jakoś tak. No i słuchajcie, tak mi od razu zasmakowała, że ja później piłam ją non-stop, non-stop, non-stop. I tylko i wyłącznie ten smak, bo powiem wam, że żaden inny mi nie, tak nie smakuje jak ten. Ten jest po prostu przepyszny. E, no i oczywiście później była choroba, później było E D, chorowanko, no i wmówienie sobie, że jak bardzo płynne kalorie są złe, jak bardzo nie mogę tego pić, bo jak od razu od tego przytyję. W tym momencie wiem, że to jest no, prawda i, i po prostu mogę sobie to pić i nic mi się nie stanie i piję sobie, bo mi mega smakuje, jakby to jest picie, jakby u, to i bubble tea mogę pić non-stop, non-stop. Uuu, a sobie zrobiłam ochotę na bubble tea teraz. Słodkie napoje to ostatnio mój must have. Tak samo soki. Ojej, jak ja nienawidziłam, wmawiałam sobie, że ja nienawidzę soków, bo, bo są słodkie i mają płynne kalorie. Ale matko jedyna, słuchajcie, ostatnio byliśmy w Lidlu i stał tam taki nektar, czarna porzeczka. I o mamo, jak on się na mnie patrzył. I on się na mnie patrzył, ja tak na niego. On jeszcze taka wielka cena promocyjna. Ja mówię, nie no, wyglądasz dobrze, gościu, nie? I tak, to był mój pierwszy raz, od kiedy kupiłam sobie taki prawdziwy, normalny, najzwyklejszy sok sama dla siebie. I słuchajcie, wypiłam go i był pyszny, jest mega pyszny. Oczywiście nadal moim ulubionym napojem wszechczasów będzie Pepsi. Jeśli chodzi o Pepsi, to trochę przechodzę na odwyk, chociaż mm, może ciężko tak mówić, bo nadal piję Pepsi non-stop, ale już nie piję aż tak dużo, jak piłam kiedyś. Kiedyś piłam około półtora litra Pepsi dziennie i wiem, że to jest dużo i ja byłam tego świadoma, ale to był bardziej zabieg też związany z E D. Nadal bardzo lubię Pepsi, jakby uwielbiam gazowane napoje i wszystkie takie o, mm, mm, mm. Ale na całe szczęście udaje mi się go pić mniej już tej Pepsi, więc, więc tak przechodzi na mój odwyk i piję więcej wody gazowanej. Woda gazowana też jest pyszna. Dajcie znać, czy jesteście team niegazowana czy gazowana. Ja zdecydowanie gazowana i to się nie zmieni. Myślałam też nad zakupie ostatnio, używam teraz tego pudru. <gasps> Nie, korektor. Uuu, sorry, zagadałam się. Dobra tam, nic się nie stanie. Myślałam nad ostatnio zakupem Sody Stream, bo to jest takie urządzenie do gazowania wody, nie? No i niby spoko, ale też mam z tym problem, bo to i tak nie będzie przefiltrowana woda. Przed kupnem Sody Stream wstrzymuje mnie to, że no ta woda nie jest tam filtrowana, więc mimo wszystko trzeba tam wlać od razu filtrowaną jakąś świeżą wodę, a nie można tak z kranu, a my nie mamy jakiejś takiej ładnej, fajnej wody z kranu, więc ja nie chcę używać naszej kranówki. W Poznaniu nie mam z tym problemu, ale tutaj jakoś tak, nie wiem, nie czuję, nie czuję tego vibe'u z wodą z kranu. Dlatego my jesteśmy Team Oaza albo Polaris, w zależności od tego, gdzie robimy zakupy, wody gazowane i zawsze u nas są. I kupujemy jak najwięcej zgrzewek <laughs> nam się udaje podczas zakupu, bo po prostu no wody idą cały czas, wody idą calutki czas, a, a to też jest przebitka ceny, słuchajcie. My jak się ogarnęliśmy w tym naszym dorosłym życiu, słuchajcie, E, mamy już takie sposoby praktyczne, takie jak nam się kiedyś wydawało, że o no, nasi rodzice tu wypatrują promocję, tu coś taniej, o nieważne. No, sami się teraz tacy robimy. No i w każdym razie, słuchajcie, jak my mamy, jakby przychodzi nam na myśl, że wiecie, woda nam się skończyła, nie mamy co pić, więc trzeba iść do sklepu. Sklep koło nas najtańszą wodę ma za dwa pięćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt nawet, więc trzy złote, a Polaris, który jest za jakieś osiemdziesiąt dziewięć groszy, to jest mega duża przebitka i my się nie zgadzamy i w takich kwestiach i właśnie na takich najmniejszych pierdółkach ja właśnie lubię oszczędzać i, i po prostu zachowywać się jak racjonalny człowiek. Także u nas nie ma mowy na przepłacanie, jeśli chodzi o wodę. E, musimy wtedy wybrać się do sklepu, zamawiamy Uberka i lecimy na wielkie zakupy, bo tak to u nas zwykle wygląda. Teraz musimy jechać na zakupy, bo po prostu wodę jeszcze mamy, bo pojechaliśmy na zakupy osobne tylko wziąć, do wzięcia wody, żebyśmy mogli kilka więcej zgrzewek wziąć. E, no ale skończyły nam się takie zakupy, wiecie, pierwszej potrzeby, typu, nie wiem, bułki, chleby, coś do chleba, e, jakieś makarony, coś, no musimy po prostu pojechać. Uff, patrzcie w ogóle. To jesteście wy! Mam wrażenie, że znowu się mega rozgadałam i straciłam całkowicie wątek wszystkiego, o czym miałam powiedzieć, ale to chyba też jest spoko. Pisaliście w komentarzach, że lubicie to, że czasami jestem taka uuu, w sensie tak mi się wydaje, że to miało tak znaczyć, ale nie, w każdym razie jakby cały zamysł tej serii, tego kanału w sumie naszego póki co, jego pomysł jest taki, że po prostu robimy sobie pogadanki z psiapsi, więc y, wy mnie puszczacie i traktujcie mnie jak swoją psiapsi, ja traktuję was jak moich psiapsi, dlatego zwierzam wam i opowiadam, co było za przygody ostatnio mi się zdarzyło, albo nam, albo w naszym życiu ogólnie. Niezmiennie bronzer używany przeze mnie od szóstej klasy podstawówki, słuchajcie, z Lovely, ta white chocolate, w sensie milk chocolate. Ja go kiedyś kupiłam na jakieś tam minus pięćdziesiąt procent i kiedyś w ogóle... To zaraz przejdziemy do tego wątku, yy, bo mnie mega olśniło, ale nie, słuchajcie, kiedyś kupiłam go na promocji w Rossmannie, no i słuchajcie, ja jestem taka, że ja dopóki nie zużyję kosmetyków, to ja się nie zabieram za nowe, więc mm, no, używam go non stop, jakby dzień w dzień i cały czas jest go tyle, więc mega doceniam to, że Lovely robisz tak, jak to się nazywa, niepraktyczne, tylko yy, słowo mi wypadło. Jak się nazywa to, to słowo, które żeby mówić, że na długo wystarcza i że mało potrzeba? Napiszcie w komentarzu, please, bo wypadło mi. Dobra, kolejny wątek, do, do którego przechodzimy, to słuchajcie to, że nie wiem, ile z was tutaj aktualnie jest z tych czasów, kiedy ja nagrywałam na YouTubie przed, jakby przed, no tak, to było przed założeniami. I jakby ja byłam youtuberką w wieku czternastu piętnastu lat i ja nie wiem, ile z was zna moje filmy z tamtych czasów. Ja je poukrywałam na jakiś czas i póki co jej nie odkrywam, ale myślałam też na filmie, gdzie po prostu będę je komentować i po prostu będziemy je oglądać. Tam były spoko filmy, bo ja tam robiłam haule z lumpów. Myślę, że nawet taki content, co tam robiłam, nadal mogłabym robić, bo szczerze czułam się w nim dobrze, właśnie jakieś haule, jakieś Q and A, Też o Malawie opowiadałam, bo to było też jak pojechałam do Malawy, czyli było to też w trakcie zaburzeń. Był po prostu jakoś ten czas. Ja też nagrywałam o warkoczykach syntetycznych, jakieś back to school, wiecie, takie rzeczy, typowa youtuberka dwa K, nie wiem ile. Ale przyjemnie mi się to nagrywało i pamiętam, że, że miałam do tego mega sentyment, więc napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym wstawiła taki odcinek, w którym po prostu będziemy oglądać te stare moje filmy i zobaczymy, co się zmieniło przez tyle lat i no kurde, to też jest spoko. Może kiedyś wrócę do takiego kontentu, kto wie, kto wie. Ja dopiero w ogóle się rozsiadam w tym YouTubie, bo to jest platforma, która mnie wychowała. Ja się, słuchajcie, ja jestem takim pierwszym chyba pokoleniem, którym jestem całkowicie wychowana na YouTubie. Napiszcie, czy wy też. Ja, słuchajcie, zaczęłam oglądać YouTube'a, kiedy miałam osiem lat. Przeszłam od razu, wiecie, z Mini Mini i z Cartoon Network i z takich, z takich rzeczy przeszłam po prostu na YouTube'a. Z tego względu, że przeprowadziliśmy się i ja później nie miałam telewizoru w pokoju. No i wiecie, i łatwiej było oglądać na, czy na kompie, czy na, czy na telefonie. Czy, ale nie wiem, czy wtedy telefony działały. Chyba na komputerze po prostu oglądałam. No i słuchajcie, moja przygoda z, z YouTube'em zaczęła się od oglądania mm, tego, jak ludzie grają w Simsy. I jakby nie wiem, ile z was kojarzy tutaj z tych, z tych ludzi, co tutaj mnie słucha, ale jest taka youtuberka, która ostatnio znowu wróciła do Simsów, do nagrywania Simsów i jestem jakby rozczulona i oczywiście, że śledzę i obserwuję. Jest taka osoba jak Mary Kate N i kiedyś była Mary Kate N Play i ona nagrywa first looki, jeśli chodzi o The Sims trzy, jakieś cztery pory roku, różnych dodatków. Później nagrywała też S X Simsy, czwartą dynastię. Jakby uwielbiałam to, uwielbiałam to i absolutnie się na tym wychowałam. Zaczęłam oglądać YouTube'a właśnie od początku first looków czterech pory roku, czyli dodatków do The Sims trzy. I jakby od tego momentu siedzę regularnie na YouTubie i jakby oczywiście, że content, który oglądam, się znacznie zmienił, chociaż jak Marysia teraz wróciła, to oczywiście zaczęłam ją znowu oglądać, ale content zupełnie się zmienił, mimo wszystko ja cały czas żyję z tym YouTube'em. Jakby on się, wiecie, jakby się zmienia i ja cały czas to obserwuję. Wy w ogóle może nie jesteście świadomi tego, jak po prostu ja również jestem niesamowitą widzką tych wszystkich i głupich kanałów, i tych mniej głupich. W sensie może tych bardziej głupich mniej, zale- zależy co mamy pod określeniem bardziej głupie. Na przykład Gen Z lubię sobie obejrzeć, nie? I to jest dla mnie śmieszne często i zabawne. No i ja po prostu żyję z tym YouTube'em i, i dlatego moim marzeniem zawsze było iść z tym YouTube'em razem, dorastać i to jest dla mnie mega ciekawa przygoda. I myślę, że, że nie chcę jej póki co kończyć, tylko chcę ją jak najbardziej rozwijać, a ta przerwa, która była pomiędzy tym czternastym, a nie wiem, osiemnastym, dziewiętnastym rokiem życia, czy siedemnastym, nie wiem, jakoś tak, uznajmy, że to było po prostu Przerwa nastoletniego buntu. Zróbmy to tak. A teraz nie jestem nastolatką, nie, <laughs> już nie jestem, już mam dwadzieścia lat. Dobra, ale się powtarzam, bo w zeszłym, w zeszłym podcaście mówiłam to samo. Używam tego żelu do brwi, on w ogóle, mogę go wam polecić, jest spoko, ale pewnie wiecie, że jeśli chodzi o ten produkt, to on jeszcze w takiej dużej tubie jest. No i zdecydowanie kupcie go w tej dużej tubie, tubie, bo ona jest znacznie tańsza, nie wiem, chyba dwukrotnie tańsza, wielka tuba. A to kosztuje chyba teraz w Rossmannie na promocji, widziałam za dwadzieścia sześć złotych. Czajcie to? dwadzieścia sześć złotych za tyle, więc to jest jakiś żart. Ja to dostałam w jakiejś paczce, więc ja tego nie kupiłam. I jakbym miała wydać na to dwadzieścia sześć złotych, no to oczywiście, że kupiłabym ten żel i sama bym sobie po prostu szczoteczką brała i, i przeczesywała. O! Właśnie dostałam informację, że dzisiaj na kanale doktor Hudu, dajcie znać, czy jesteście tutaj ktoś, kto obserwuje, zna i śledzi, pojawi się odcinek ze mną. W sensie będzie ze mną dziarkowy content i ja byłam osobą, która trochę przypasowywała ludzi, w sensie dziary do ludzi. Zobaczcie, jak mi poszło, ja nic nie zdradzam, lećcie zobaczyć, bo, bo było zabawnie, śmiesznie i, i byłam trochę zestresowana, od razu mówię, byłam trochę zestresowana, więc mam nadzieję, że nie palnęłam tam żadnej jakiejś takiej głupoty, bo ja, ja mam tendencję do palnięcia jakiejś takiej głupiej rzeczy, której później jakby, no, do której mam takie, mm, mogłaś tego nie mówić, Ola, jakby too much, więc przepraszam was z góry za to i po prostu cały czas nad sobą, wiecie, pracuję, cały czas się próbuję pilnować. No po prostu muszę się ogarnąć. Róż również niezawodny z Lovely, słuchajcie, taki, o, ja mam tu kolorek zero cztery zero osiem dwa jeden. Jeśli cokolwiek wam to mówi, bardzo ładny kolor, możemy go sobie użyć. No ja tak o tym YouTubie mówię, YouTubie mówię, ale tak naprawdę to ja zaistniałam jakkolwiek dzięki TikTokowi, ale TikTok mnie ostatnio tak denerwuje, jakby, nie wiem, nie jestem w stanie przesiedzieć na tej platformie, jakby wyczuwam tam taki toksyczny vibe, jakby i od użytkowników, i wiadomo, których muszą wylać swój, swoje niezadowolenie w tych komentarzach, wszystkiego się czepić, chociaż wiecie, no to, to wiadomo, standard internetu, nie? No ale dobra, już nieważne, o, jeśli o to chodzi, po prostu jakby cały czas czuję, że ten TikTok idzie coraz to gorszą stronę i nie podoba mi się to, więc nie spędzam zwykle ostatnio dużo czasu na TikToku. TikTok ostatnio mnie też nie lubi, więc mm, no stwierdziłam, że po prostu YouTube jest platformą, która, która o, mm, tu mi się osiedliło, która sprawia mi więcej radości w życiu i ja chyba jej też, więc tutaj po prostu bardziej chcę się osiedlić. Nie mogę mówić, jak robię kreskę, bo wtedy mi na pewno wyjdzie krzywa, a maluję się do y, obiektywu, bo niestety nie wzięłam tu sobie żadnego lusterka. A tak to czasem jest właśnie.
O, dobra, kreska jest. Teraz chwilę przerwę na gadanie, bo normalnie się zmęczyłam tam nic nie mówieniem. Kiedy zapytałam się was, co chcielibyście, żebym poruszyła na tych pogadankach, powiedzieliście również, że o tym, jak radzę sobie ze stresem. I to w sumie też jest bardzo ciekawe, bo ja nie mam jakichś takich sobie sposobów, ale jakoś z tym stresem muszę sobie radzić, bo wiadomo, również mam stresy w swoim życiu. I jak tak sobie pomyślę, co ja zwykle na mnie działa, to tak, przytulanie z koteczkiem, to na pewno, jakby kocioterapia to jest najlepsze, co może być. Ja mam też tyle szczęścia, że mieszkam ze swoim chłopakiem, który jest jednocześnie moim najlepszym przyjacielem i jest taką moją bratnią duszą, więc jakby jak ja mam jakikolwiek problem, to ja idę do niego. On mnie po prostu nawet czasem tylko przytula. I jakby ja czuję, że jestem w miejscu, w którym czuję się bezpiecznie, że, że on się mną zaopiekuje, że wiecie, że mam takie poczucie, że wszystko będzie dobrze, że sobie zawsze poradzimy. I jakby poczucie tego, że mam tę drugą osobę i jest mi, kurde, niesamowicie niezbędne i jakby, nie, że niezbędne, jest niesamowicie niedocenione, o. Jakby gdyby nie Piotrek, to myślę, że moje stresy dnia codziennego mogłyby mi nawet bardzo wejść na głowę, ale przy nim bardzo wiele się nauczyłam, jestem mu za to mega wdzięczna. Wiem, że po prostu na niego zawsze mogę liczyć i to jest taka moja najbardziej komfortowa i safe osoba, pomimo tego, że również mam przyjaciół różnych, no to w Piotrku widzę takiego najlepszego swojego przyjaciela. No i, no i to rozmowa z nim zwykle pomaga mi poradzić sobie z tym stresem. No ale oczywiście są sytuacje, kiedy nie ma jego obok, a ja potrzebuję pomocy, jakby na przykład, nie wiem, dostaję ataku paniki, nie wiem co zrobić, no i po prostu wtedy szaleję. Najlepiej na mnie działa po prostu zajęcie się czymś cokolwiek innym, nie wiem, założenie słuchawek na uszy, zrobienie mega głośnej muzyki i nie wiem, włączenie Simsów. I tak na zasadzie, że nie słyszysz nic, po prostu sobie, sobie słuchasz muzyki i, i Simsy. Tak samo właśnie włączenie jakichś podcastów, jakichś różnych, y, różnych rzeczy, co sobie ludzie mówią, po prostu zajęcie głowy czymś innym, czegoś, żebym nie słyszała ciszy, to coś, żebym po prostu czuła, że ej, ludzie są obok, świat jakby się nie skończył, dramat się nie dzieje, jesteś chill, spokojnie, uspokój się, bo osobiście mam czasami oczywiście, że problemy z atakami paniki, myślę, że jak każdy. Nie, chyba nie znam osoby, która nie miała chociaż kiedykolwiek raz w życiu, w sensie, która nigdy nie miała ataku paniki w życiu. No myślę, że nawet jeśli, jeśli mówi, że nie miała, to miała, ale nie umie się, jakby nie, że nie umie się do tego przyznać, tylko po prostu nawet nie wiedziała, że to jest atak paniki i nie wiedziała, że to tak nazwać. Więc jakby to, to jest zupełnie normalne dla mnie. Innym sprawdzonym moim sposobem jest pójście spać. Mi na pewno też to mega pomaga. Ja bardzo lubię spać, ja lubię być wyspana, ja lubię, jak mogę się wyspać, nic na mnie, nade mną nie stoi, ja mogę po prostu sobie spać, to mnie też również uspokaja. No ale i również, nie wiem, jakieś rzeczy artystyczne, manualne, typu rysunek. Właśnie najlepiej jest rysunek plus jakaś muzyczka albo jakiś podcast i lecę i już mi jest rozładowywanie emocji i jest wszystko lepiej i fajniej. Tak samo ostatnio rower też Mocno odstresowywuje. Właśnie ja też nie wiedziałam, że to tak działa, no ale chyba faktycznie stres ma jakkolwiek wpływ na nasze samopoczucie, w sensie nie stres, tylko wysiłek fizyczny jakikolwiek, bo no przyznam się, że ja ostatnio przez ten okres zimowy się mega zastałam i nie ćwiczyłam praktycznie nic, ani niczego i nie uprawiałam żadnego sportu i jak mi wstyd się przyznać, ale wiem, że nie jestem sama, że inni też tak trochę mieli i, i no dobra, po prostu jest mi z tym trochę wstyd, ale no trzeba zacząć się jakkolwiek ruszać. No ja też nigdy nie należałam do osób, które lubiły się ruszać. Ja tak nigdy nie lubiłam jakichś tam ćwiczeń, pomimo tego, że wiem, że byłam w szkole baletowej, no ale może dlatego mi tak zostało, że zbytnio nie lubię się <laughs> przemęczać i takie tam, ale rower sprawia mi naprawdę ostatnio spory fan i, i czuję, że jak sobie pojadę na rowerku, to po prostu dzień później będzie od razu lepszy i mi się wszystko będzie chciało. Kiedyś prowadziłam też różne pamiętniki, albo po prostu, o, spada mi ta opaska, no trudno. Właśnie prowadziłam sobie jakieś takie dzienniki myśli, po prostu takie, do których wylewałam wszystko, co czuję, co mi na głowie leży. Najczęściej właśnie takie dzienniki, pamiętniki prowadziłam podczas wychodzenia z zaburzeń, bo one mnie później motywowały bardzo i ja do dziś dzień mam te, te, te zapiski, te moje dzienniki takie z motywacyjnymi myślami i z takimi przypominającymi, co jest dla mnie ważne. Jakby myślę, że, że to było, to są naprawdę cenne rzeczy, które, które zachowam ze sobą do końca swojego życia, mam nadzieję, że nic się nigdy z nimi nie stanie, bo po prostu są dla mnie niesamowicie ważne i wiecie, kiedy mam moment, w którym po prostu potrzebuję do nich wrócić, to mogę do nich wrócić, zobaczyć wszystkie te emocje, wszystkie te uczucia, które we mnie siedziały i, i przypomnieć sobie, co tak naprawdę się liczy i w którą stronę nie zmierzać. No kochani, kończymy się już niedługo malować. Ja ogólnie, jeśli chodzi o mój makijaż, to ja praktycznie dzień w dzień maluję się tak samo. Kiedyś miałam etap w swoim życiu, w którym bardzo lubiłam jakieś kolorowe eyelinery i sobie lubiłam strzelić. I to myślę, że może na lato mi wróci. Zobaczymy, bo w sumie latem lepiej jest jakiś kolorowy eyeliner z tego względu, że czarny jak się rozmarze, to jest taka plama. A kolorowy jak się rozmarze, to jest jeszcze całkiem, całkiem, całkiem. A tak to ostatnio maluję się cały czas tak samo, bo po prostu jest to dla mnie tak schematyczne i, i po prostu to jest też to, taki jakby najszybszy makijaż w ciągu dnia. W takim też się czuję najlepiej. I, I nie wiem, może niektórzy z Was piszą czasami, że mam za długie krechy albo że moje krechy są jakieś i takieś. Ale wiecie, no hejterzy zawsze będą hejterzy, hejterzy tym to zawsze nie będzie odpowiadać. Nie, o, o, teraz jeszcze mam temat na koniec, możemy poruszyć sobie kwestię e, mojej rolki jednej na Instagramie, chyba na YouTubie też ją wrzuciłam, na pewno jest, na pewno, na pewno, na pewno. Była taka rolka, e, w którym na początku zrobiłam przebitkę na siebie i napisałam, czy widzisz moje kompleksy? Nie, inni też ich nie widzą.
No i ludzie, oczywiście jak zaczęli w komentarzach niektórzy wypisywać moje kompleksy, że tu za duże tu, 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 tu krzywe, tu, tu za dużo pryszczy, tu coś, coś, coś. Ja mówię, matko jedyna, nie no ludzie, czy wy musicie od razu tak, tacy być wredni? Mnie to nie rusza, bo ja mam siebie za super laskę i ja mam siebie za naprawdę wartościową osobę, więc komentarz przypadkowej osoby z internetu naprawdę mnie nie skrzywdzi. I to, że ktoś mi napisze, że mam krzywy nos, czy pryszcze, czy za duży biust, to naprawdę mnie to nie interere, bo taka po prostu jestem, taka się urodziłam i czuję się ze sobą zarąbiście i nie wpływa to na moją wartość. No ale słuchajcie, ja nie rozumiem tej potrzeby w ludziach, ja nie rozumiem tej potrzeby, w której muszą wylać po prostu tą całą swoją złą energię egzystencji, która w nich tkwi. I po prostu nie wiem, nie wiem skąd się biorą hejterzy. I napiszcie, czy wy kiedykolwiek napisaliście jakiś brzydki komentarz w swoim życiu, bo ja nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek napisała jakiś taki hejterski komentarz, taki chociaż, chociaż minimalnie zbliżony do tego, co czasami potrafię dostawać od, od innych ludzi, jakby od innych użytkowników internetu. Jest to przerażające. Ja już też jako twórca nauczyłam się z tym żyć i mówię, nie wpływa to na mnie i jakby dlatego wstawiam moje roleczki i nie przejmuję się zbytnio komentarzami. Oczywiście takie, które są pozytywne, słodkie i kochane, lajkuję, a te, które są mniej kochane, po prostu zostawiam, bo tak czy siak wpływają one na, jakkolwiek wiecie, to, żeby ten, ten materiał poszedł do innych, więc on niech sobie będzie i on mi nie wpływa na moje, na moje życie, ale sobie teraz tą grzywę zrobiłam. Kurde pieczą. Jeszcze na sam koniec naszego ogarnianka muszę Wam się trochę poskarżyć i prosić o pomoc, słuchajcie, osoby z grzywkami. Mi naturalnie moje włosy rosną tak, nie rosną mi w grzywkę, absolutnie. I wiem, że to pewnie dlatego, że ja sobie, sobie sama ją obcinał, obcinałam i tak, pójdę do fryzjera prędzej czy później, ale póki co nie idę. I jak zrobić tak, żeby ta grzywka była tak, a nie tak? Jakby ona cały czas się robi tak i mnie to tak denerwuje, ja chcę mieć taką, przyklapniętą, stara, leż tak. Po to sobie zrobiłaś tę grzywkę, żeby ona właśnie tak sobie tutaj leżała. Mm. Nie wiem, mam nadzieję, że wizyta u fryzjera mi w tym pomoże, bo naprawdę mi się podoba ta grzywka i, i fajnie się w niej czuję. Chcę, żeby była taka o. No jeszcze możemy uzupełnić stylizację, dodając sobie korale, a czemu by nie? Lubię te korale, one są takie wielkie, oczywiście, że sztuczne i oczywiście, że zamówione z Chin, ale wyglądają świetnie. I moja babcia nawet prosiła o takie i nawet jej zamówiłam i nosi obwieszona jak sto pięćdziesiąt i mi się podobają, mi się podobają, więc to jest chyba najważniejsze. Dziękuję Wam, kochani, za kolejne pogaduszki z psiapsi. Dziękuję, że jesteście. Piszcie komentarze, piszcie, o czym gadamy następnym razem, co chcecie się ode mnie dowiedzieć, czy taka forma filmów Wam się podoba. Mam nadzieję, że tak. Kocham Was najbardziej. Trzymajcie się, do zobaczonka. Buzi!